Dzień dobry! Powróciliśmy teraz w czteroosobowym składzie. To znowu my i D B D. Jesteśmy w troszeczkę niestandardowym, a jednak standardowym składzie, bo jest przed nami, uwaga, Andrzej Wason, a k a. Żarna Szlachetny i Deku, czyli Blade of the Killer, no znacie go. I mamy nowego, nowy addition to our team, Don Iggy, a k a. Maciek. I to jest ten, który potrafi wpierdolić killera, a nie killer go, więc będzie dobrze.
A teraz się przedstawcie panowie. I panowie takie, nie, pierdolimy to, pierdolimy.
Elo.
<laughs> I taki Maciek.
To ten
Taktyczna, taktyczna cisza.
Ja... <laughs> O, kto wziął zajebiste takie...
Taką zawsze warto zachować.
Nie, o Jezus Maria, wiecie co? Ja mam pewne przeczucie. To się nazywa Killer ma czerwone addony. <laughs> Jesteśmy martwi. Dosłownie.
Killer ma czerwone addony i gema jeszcze.
No, jak będzie jeszcze szpital, to będzie fajnie.
O kur... Ej, możemy się poddać. Gdzie jest przycisk surrender?
Ej, ej, a dawajcie spróbujmy wszyscy pójść do killera i kucać wokół niego, żeby dał nam się farmić.
Nie, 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 to jest pizdowata taktyka.
Nie, to nie wyjdzie.
Pamiętasz tamtego Billa? Ja pamiętam.
<laughs> Ale zobacz,
To trzeba mieć.
Najpierw byś musiał dać ze trzy Blood Party, żeby to zadziałało.
tym razem nie masz randoma i wszyscy współpracujemy. O, to ze cztery byśmy wzięli.
Ale, ale Żarnego by oczywiście zabił, więc wiecie, <laughs> jakby... O, z kim ja? A, to jesteś ty z tą maską. Jezus Maria, wyglądasz jak potwór, ktoś ci mówił? Czy wyglądasz jak potwór?
To to wziąłem. To jest ultra żart.
Dobra, chodź Deku.
Chodź do...
Lecimy tam.
O, witam.
O, cześć, tutaj jest trzyosobowy silnik, więc... No jakby... To szybciej...
I się roz... Witam.
Dzień dobry. Ej, staj nad nami, dałeś tam kurde takiego... <laughs> Nie nakłada się efekt, wiem. Ale kolor się zmienił przez chwilę.
A, tak jest, ekipa naprawca, teraz wiecie, na kucku do kolejnego silnika.
<laughs> Dawajcie, kurde. Jak tego silnika... To jest Banshee, to jest Banshee, to jest Banshee, to jest Banshee! <laughs>
Tytan obuchowy, a nie Banshee.
Nie w tą stronę, nie w tą stronę. No i chuj idzie w tą stronę.
Dobrze! Schowałeś się! Nie zauważyłem cię nawet teraz! Jak mnie przyblokował, body blocka mi zrobił! Jebany! Jesteśmy ranni, potrzebujemy Circle of Healing.
Ona mnie widzi.
Doprawdy, walnąłeś się paletą.
Ona mnie goni.
Nie, doprawdy, walnąłeś się paletą. Ja bym też ci gonił, jakbyś mnie walnął paletą. Wszyscy są ranni. Ci to robili tamten silnik. Ostatecznie go nie zrobiliśmy.
Nie no, jaki tryhard. Zostaw mnie.
To, że cię goni, to nie znaczy, że jest tryhard, przestań.
Ja już go trzeci raz paletą uderzyłem. Jeszcze mu się nie znudziło.
No. Dawaj czwartą, to zrobisz ten challenge swój.
Już go zrobiłem dawno temu.
<laughs> No właśnie, ja też bym cię powiesił, potem ci jeszcze bym, kurde, jakbym mógł, to bym cię steabagował, zrobiłbym ci face smoothering, kurde, a w samym końcu bym cię powiesił i kampił.
Kurwiasz go i temu cię goni. Trafił.
De- Deku, wróciłeś do tamtego silnika i go naprawiłeś?
Wylecz. Nie, naprawiamy inny.
Nie.
A.
<laughs>
Zgubiłeś go?
Ja, ja killera tak.
No, to dobrze, że Maciek nam powiedział, że teraz go goni.
No, że tak powiem, cofnęło się na niewidzialnym, no to...
<laughs> O, wyleczmy się, wyleczmy. Jebać silnik! Nasze życie jest ważniejsze. Widzisz, jak Maciek skończył, bo się nie wyhealował, taka prawda. Potem zrobimy ten silnik.
I on się właśnie wyhealował.
Dupa Jasio, on nawet nie został uderzony ani razu. No tak, patrz jak cię macam po dupci, a macanie. Pamiętajcie, dzieci dobre, macanie jest zawsze git. Edukacja młodzieży. To ty żarne robisz w tym domu, czego ty tam szukasz? Na chuj... O kurwa. Nie, przestań, przestań, przestań.
Ha, nie trafiłeś.
Ja to pierdolę, idę, idę po, po Maćka. Maciek to jest dobry przyjaciel naszej rodziny. Maciek, Maciek.
Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Nie ćwicz, kurde, przestań ćwiczyć mi na oczach. Pierwszego mnie killujesz.
O, ona, ona ma to, że rozwala pole, gówno jebane.
Killuj mnie. Killuj mnie. Killuj. Jeżeli chcesz przeżyć, to spierdalaj.
<laughs>
Właśnie do mnie biegnie.
Nie.
Nie, biję w silnika, biję w silnika.
A, to przynajmniej tyle.
Poszła w drugą stronę.
Nie no, chodzi obok sobie Deka i mówi, jaki ładny dzisiaj dzień.
Chyba mnie znalazła.
Nie wygląda, jakby się goniło.
Bo weszła w ten swój trans.
Teraz to tak.
Trans w pierdolu?
No.
Dobra, yy, Zenek, spierdalamy.
E?
A, silniczek, robimy kolejny nowy.
No ty kurwo jebana.
No chyba jednak mnie nie widziała.
Ty kurwo jebana.
Widziała Deka.
S?
Byłem pewny, że leci w moją stronę.
O, Borrow się przydał.
Ale coś czuję, że nie na długo, Kasper.
No nie wiesz, jak Żarne mógł uciekać przed nim tak długo. A Żarne miał farta.
Sprinta! <laughs> Ja nie mam.
Co, potem cię wyhealować?
Weź mnie wylecz, proszę.
Potem, mogę cię wyleczyć. Jeżeli tu nie przyjdzie, żeby cię wyruchać. Why not?
Przyjdzie tutaj pewnie.
No ja też. No idzie tutaj.
Poszła se w pizdu.
Naprawdę? Zobaczyła, że ktoś inny skończył silnik i się obraziła.
Czyli mam przerąbane.
Dobra.
Dobra. Ja biegać nie mogę, bo mam sprinta.
Nie.
A wejdzie w moją stronę.
O, skrzynka zajebiście.
E,
Prawie otwarta.
pomyliłem autobusy, unlucky.
<laughs> Pomylił autobusy. No jak w Warszawie, stary, też mi się to zdarzyło raz. Ale nie skończyło się tym samym...
Wy wybrał ten, który jechał do killera, a nie od killera.
Ale tym samym efektem się to nie skończyło, jakby, jakby nie dostałem y, kataną między oczy, kurwa, więc... E, Banshee, myślałeś kiedyś nie nad kampieniem? Nie wiem, a nie, ty, ty, ty daszujesz, kurwa, do silnika, kurwa, da... Daszowałeś.
Nie za wami robię silnik.
Zajebiście, spierdalamy! Ja idę do, do Deka. Deku! Deku!
Ona za mną leci, no nie mogę.
No.
Tunele, no zdarza się. Deku! Matsu, Matsu! Tobie...
Nie w tą stronę!
Ej, znowu Borrow Time się przydał. <laughs>
No się przydał.
Znaczy, czy dłużej wytrzyma na tym Borrow Time?
Ale mogłaby mnie zostawić, jebana tunelacha.
Zróbmy te dwa silniki, bo inaczej zdechniemy.
Tu jest silnik, Kasper.
Tu też jest silnik, przy domku. Chuj, idę do ciebie.
Znudziło ci się samemu naprawiać silnik?
Nie, bo mam kurde tu...
Kurwa mać.
Wiesz co, ja ci nie lubię. Wiecie, wiesz co?
Maćko, niczego nie widziałem. <laughs>
O kurwa, polubiła cię.
A ty kurwa.
Ej, ładnie, uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Pojebana. Nie umiem oślepiać mordercę, znaczy oślepiłem ją.
No i wiesz co, i nie żyjesz, kurwa.
Wiecie, co jest najlepsze? Ona powiesiła Maćka dosłownie pięć metrów ode mnie.
Jak się z tym czujesz?
No, ja go utrzymałem przynajmniej tyle.
<laughs> Najważniejsze bez na świecie. Rangę utrzymałem. Maciek teraz umiera. Rangę utrzymałem.
O, Maciek, zostawiłeś latarkę po sobie.
Pozostawiłem. Tak mi się przydała.
Oddam ci ją.
Ej, ale Deku długo ucieka od niej, trzeba przyznać. Ej, ładnie. Na Deku zgubiłem ją i ona się respi przy mnie. <laughs>
Nie, nie zgubiłem ją, goni mnie, ona mnie lubi.
Robisz, Kasperek, silnik?
Ja zjeb... Robię silnik, tylko zjebałem skill checka, bo chciałem takiego idealnego jebnąć.
Ona ciągle deka goni.
No ciągle Deku, ja mówię, Deku długo ucieka przed nią.
Wow.
E.
Bo ja już kończę.
A, kurwa, trafiła mnie.
Mm, uciekał sobie, kurwa, no.
Trafiła mnie w końcu, no.
W krocze czy w, w głowę?
Nie, wracaj tu. Poka- Puść się.
Puść mnie? To przecież...
Wracaj tu.
No i dętka, no.
Próbowałem, no.
O ty kutwo!
O nie.
Zostaw mnie! Znowu, bo ja też pomyliłem autobusy! Ale ja żyję! Pierdolnęła mnie tak mocno, że się zaś, kurwa, zadławiłem się i pierdolnąłem w ścianę.
Ogólnie wiesz, że ty biegasz dookoła mnie, gdzie ja tu robię silnik.
Ona, ona tego nie widzi. Jakby rozpier... Ona, ona taka bez konkluzji chciała mnie podnieść. Co zrobił żarty? A wiesz co? Ja w sumie podjąłem, ja w sumie jakby... <laughs> Silnik sam się nie zrobi. No jakby trzeba zapracować.
Podnoś się, podnoś się!
No ja się podnoszę, ale ty i tak nie żyjesz, no jakby... Who cares? Tak by the way, I'm gonna fuck off.
Się zdejmować z haka. Próbuję się ściągać z haka, to jest nasza jedyna opcja.
Tak, jak chuj. Jak chuj, stary.
Ja ci mówię, to się uda.
Jak chuj.
No patrz.
<laughs> Już pan, no pan, patrzę na twoje, na ten obrazek, patrzę na ciebie, że jakby ona szuka mnie, nie może mnie znaleźć, ale ci się udało.
Ja już schodzę, tak jak ty w tamtym meczu. Dobra, teraz twoja kolej.
<laughs> Bo ona mnie nie podniosła. No, znalazła mnie, poczekaj. Nie, nie, nie znalazła, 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 znalazła. Już myślałem przez chwilę, że mnie nie znalazła.
Musisz się ściągnąć. Musisz.
Tak, muszę się ściągnąć? Myk, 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 może zejdę kiedyś z haka, może zejdę kiedyś z haka, albo mi nie dasz te... No patrzy na mnie dalej, proszę bardzo.
No ściągaj się z tego haka, no.
No się ściągam się, widzicie, to takie łatwe, kurde, cztery procent mam na to, kurde, przestań. O kurwa. <laughs> O kurwa. Leave me alone!
Chodź tu, szybko, pośpiesz się.
I wanna my friend!
Pośpiesz się.
I wanna my friend! You motherfucker! Why did that to me?
Było blisko. <laughs>
I don't wanna! I don't wanna! Let me! Udało mi się
Nie wierzę.
Kurwa! Kurwa!
On się zdjął z tego haka.
Już to robię. Ta nadzieja, na, że wrócę. Że zdejmę żarnego. No nie udało się.
Ale zrobiłeś to.
Ale nie, trzeba kulturka, patrzcie, full kulturka, G G. Jakby...
Ale to było dobre. Ty się ganiasz z nią wokół mojego silnika, ona ma na mnie wyrąbane.
Miałaby wyrąbane, gdybyście kiedyś zrobił...
No, skończyłem go, no.
Ej, ale miała, miała Noeda, stary, więc wiesz. <laughs> Ale miała czerwony addon. E, srebrny przedsionek z wygrawerowaną dedykacją dla ukochanej córki. Zwiększa prędkość ruchu podczas korzystania z opętania Yamoaki o czterdzieści procent. E, czerwone zarysowania nie są dla ciebie widoczne, gdy korzystasz z opie- y, opętania Yaomaki. Gdybym o tym wiedział, to bym zapierdalał jak pojebany. Ale nie jest przynajmniej jakiś drawback.
Dobrze, drogi widzowie, drodzy widzowie, to jest na dzisiaj koniec. Jak widzicie, nasz skill tylko rośnie. Patrzcie, byłem najlepszy w teamie, a nie, no byłem najlepszy w teamie, patrzcie, kurwa. Zajebisty jestem. Dobrze, i, i z takim akcentem kończymy. Do widzenia. Do zobaczenia, ślepa kienia. Cześć.